Dzień dobry Państwu, bardzo dziękuję. Nazywam się Jagoda Lazarek, jestem doktorem inżynierem informatyki. Mam ponad 15 lat doświadczenia na styku właśnie nauki, biznesu i środowiska startupowego. Specjalizuję się w sztucznej inteligencji, computer vision, rozszerzonej i wirtualnej rzeczywistości, a także systemach rekomendacyjnych. Jestem absolwentką programu Top 500 Innovators, który odbywałam w wiodących ośrodkach brytyjskich, w Cambridge, w Oxford i w Imperialu w Londynie, a także realizowałam staż w IBM w Haifie. Obecnie pracuję jako ekspert do spraw AI i nowych technologii w Uniwersytecie WSB Merito w Poznaniu, a także współtworzę firmę Visiocom, która działa w branży budowlanej. Każda firma jest kopalnią złota. Tak brzmiał tytuł mojego ostatniego wywiadu w My Company i tym złotem właśnie są dane. I to te dane są często właśnie podstawą do transformacji cyfrowej. Dlatego, że bez danych decyzje biznesowe możemy opierać jedynie na przypuszczeniach, a to analizując dane możemy wyciągać jakieś konkretne i prawidłowe wnioski, a te dane w wersji cyfrowej dają nam możliwość jeszcze dokładniejszej i szczegółowej analizy. Ale żeby te wnioski były poprawne, musimy zadbać o jakość tych danych. W ramach Innovation Coach miałam okazję współpracować z kilkunastoma firmami z 12 różnych branż, od branży modowej poprzez kreatywną aż do budowlanej i przemysłu. I każda z tych firm stała przed wyzwaniem transformacji cyfrowej, ale każda potrzebowała zupełnie innego rozwiązania, zupełnie innego podejścia. I przytoczę Państwu trzy historie firm, które pokażą, jak różnorodnie ta transformacja może wyglądać. Pierwsza historia dotyczy firmy z branży modowej i okresu okołopandemicznego. Firma stała przed wyzwaniem raz, że przejścia sprzedaży z salonów do sprzedaży online. To chodziło jeszcze o to, żeby uatrakcyjnić tą sprzedaż online i wejść w dialog z klientką, badać jej preferencje, a także analizować historię jej wcześniejszych zakupów. To rozwiązanie było oparte na systemie rekomendacyjnym, wykorzystującym też chatbot zasilany sztuczną inteligencją i tam był prowadzony dialog z klientką właśnie, aby odkryć te jej preferencje a także wykorzystywana była historia wcześniejszych transakcji i tak na podstawie bardzo wielu kryteriów, raz, że właśnie tej historii transakcji, jak i preferencji, na przykład dotyczących koloru czy kroju, przygotowywany był zestaw odzieży dla klientki, był do niej wysyłany tam, gdzie mogła w domu spokojnie przymierzyć. No i jaki był efekt? Zmniejszona została liczba zwrotów, zwiększona sprzedaż, a poza tym klientki zyskały takie wsparcie 24 godziny, 7 dni w tygodniu. Więc to właśnie był jeden z przykładów takiej transformacji cyfrowej. Druga historia pochodzi z branży budowlanej. Specjalista wykonywał badania termowizyjne i powiedzmy, że w ciągu tygodnia spędzał 3 dni na realizacji takich badań w różnych budynkach w terenie, wykonywał setki zdjęć. Ale kolejne 2 dni w tym tygodniu zajmowało mu przetworzenie tych zdjęć, analiza, przygotowanie raportów. No i opracowany został system, który mógłby automatyzować generowanie raportów i wykorzystywał właśnie sztuczną inteligencję do analizy obrazów termowizyjnych. Dzięki temu wystarczyło wypełnić bardzo krótki formularz z początkowymi danymi dotyczącymi badanego, analizowanego budynku, przesłać serię zdjęć, następnie raport był generowany i tylko wystarczyło już go sprawdzić. No i dzięki temu firma zaoszczędzony czas mogła przeznaczyć na realizację większej liczby zleceń. Trzecia historia dotyczy branży kreatywnej, branży muzealnej. Opracowany został system, który wykorzystywał technologie imersyjne takie jak wirtualna, rozszerzona rzeczywistość, a także sztuczna inteligencja do personalizacji doświadczeń muzealnych. Chodziło o to, że system miał tworzyć indywidualne ścieżki zwiedzania dopasowane do wieku i zainteresowań i poziomu wiedzy zwiedzających muzeum. Dzięki temu muzeum mogło zyskać bardziej taki interaktywny i wizerunek i miało taki potencjał, żeby przyciągać nowe i większe grupy odbiorców. No i właśnie, co łączyło te wszystkie firmy, to te dane, o których już wspomniałam. Każda z tych firm potrzebowała tylko odpowiednich narzędzi, żeby je wydobyć, przetworzyć i przekuć w realną wartość biznesową. Tak jak już zostało wspomniane na poprzednich wystąpieniach, należy pamiętać, że transformacja cyfrowa to nie tylko technologia, bardzo często to także zmiana kultury organizacyjnej i konieczność zmiany modeli biznesowych. No i w Innovation Coach właśnie tworzymy taką przestrzeń, gdzie szlifujemy te innowacyjne pomysły, które niejednokrotnie stają się podstawą do transformacji cyfrowej w firmach.
To już tym zdaniem kończę moje wystąpienie, ale zapraszam Państwa bardzo serdecznie na mini konsultacje w trakcie trwania dzisiejszej konferencji. Jestem do końca, bardzo chętnie porozmawiam o Państwa wyzwaniach związanych z transformacją cyfrową. Zapraszam też do połączenia na LinkedInie i późniejsze pytania związane właśnie z transformacją cyfrową. Dziękuję bardzo.